Im mniej mamy tego potencjału do używania myślenia krytycznego, tym no jakby bardziej bezkrytycznie podchodzimy do wszystkiego.
Co więcej, ten nałóg najczęściej niezauważalnie zmienia osobowość.
Jest intencjonalne, kiedy osoba uzależniona na przykład domaga się finansów, nie? Że jakoś chce wymusić na partnerze czy partnerce, żeby podzieliła się pieniędzmi.
Ilona Małek, witam. Zapraszam Państwa na szósty już podcast poświęcony przemocy w rodzinie. Dziś porozmawiamy o uzależnieniach i to nie tylko o uzależnieniach od alkoholu, ale także między innymi od gier komputerowych czy leków. Ze mną moi goście, pani Marzena Trąd, lekarz psychiatra, seksuolog, pani Monika Liszka, psycholog i psychoterapeuta i pan Tomasz Górnicki, założyciel Fundacji Pogody Ducha, prawnik. Dzień dobry, witam. Zacznę od pana, ponieważ na co dzień współpracuje pan z osobami, które są uzależnione, które były uzależnione, no bo przecież po to została powołana ta fundacja.
Ja mogę powiedzieć, że uzależnienie z punktu chyba medycznego, nie chcę się tak wypowiadać autorytatywnie, ale ono nie mija. Nie można mówić o kimś, kto był uzależniony, bo uzależnienie jest w momencie, kiedy już ta faza jakby nastąpi, ta pierwsza faza uzależnienia aktywna, to już nie można z tego wyjść. Można tylko jakby zachowywać abstynencję, obojętnie jakiego uzależnienia, czy narkotyków, alkoholu, leków, czy właśnie hazardu, wystrzegania się wszelkich takich jakby sytuacji, które mogłyby powodować ryzyko powrotu do fazy aktywnej.
A to uzależnienie to często jest przyczyna rozpadu małżeństwa, rozpadu związku i agresji.
Tak, w tym sensie, że alkohol wzmaga zachowania agresywne. Oczywiście nie jest bezpośrednio przyczyną przemocy czy agresji, ale wzmaga takie zachowania i u kobiet, i u mężczyzn, bo przecież uzależnienia nie mają płci.
Jesteśmy pewniejsi siebie, królami życia jesteśmy.
To jest jeden z najstarszych znanych ludzkości, w cudzysłowie, antydepresant, tylko nie należy tego traktować jak lekarstwo, dlatego że mechanizmy, słuchajcie, biologiczne działania alkoholu na nasz układ nerwowy są takie, że on stymuluje układ nagrody.
Tak.
Oprócz tego, że jest potężną neurotoksyną, czyli substancją, która uszkadza układ nerwowy, to tak naprawdę we wszystkich uzależnieniach chodzi o łaskotanie, stymulowanie ośrodka nagrody, który mamy w mózgu.
Natomiast na ile właśnie zmiany związane z uzależnieniami naszego zachowania wynikające i z uszkodzeń w przypadku substancji chemicznych, czy to alkohol, czy to leki, czy narkotyki, czy z uzależnieniami behawioralnymi, no to jakby konsekwencje tego są zupełnie inne, natomiast agresja pojawia się w przypadku osób pijących czy biorących narkotyki jako wyraz uszkodzeń, natomiast w przypadku na przykład osób uzależnionych od gier, od hazardu, jako przejaw buntu czy też protestu przeciwko odstawieniu czegoś, co nam tą nagrodę dostarcza, co nas stymuluje, co łaskocze nasz mózg. Czyli protestujemy gwałtownie, ujawniając agresję, jak ktoś mówi nam albo nakazuje jakaś sytuacja zaprzestać tych praktyk. Monika, i jak ty to ewentualnie widzisz?
Jest właśnie tak, jak mówisz, że uzależniają się osoby od wszystkiego właściwie można się uzależnić. I wtedy, tak jak Marzena mówi, jest drażniony taki obszar w mózgu, który jest odpowiedzialny właśnie za takie poczucie właśnie, że jest dobrze, że jest miło. No to się oczywiście szybko kończy i później niestety osoby uzależnione nie mają już takiej przyjemności, natomiast muszą powtarzać różne czynności, na przykład granie albo używanie alkoholu w coraz większych dawkach.
W coraz większych dawkach. Bo na tym polega mechanizm uzależnienia, prawda?
Tak, oczywiście, po to, żeby w ogóle czuć się w miarę komfortowo.
Nie zauważają, że tracą rodzinę.
No, oczywiście, że...
Oczywiście, że zauważają takie rzeczy, natomiast nie są w stanie się powstrzymać, dlatego że pojawiają się w ramach każdego uzależnienia od substancji, które działają też neurotoksycznie, pojawiają się objawy głodu i one powodują potężny dyskomfort, niepokój, fizyczne objawy dyskomfortu, więc później już nie pijemy bądź nie bierzemy po to, żeby zrobić sobie przyjemnie, tylko żeby uniknąć tego, co niedobre.
No ale też zaczynamy myśleć i widzieć, jakie są skutki używania danej substancji albo robienia różnych zachowań i wtedy pojawia się poczucie winy, wstyd, no a już wiemy, jak sobie poradzić.
Dramatyczne dla rodziny czy dla relacji rodzinnych jest utrata, znaczy niewypełnianie tej roli, do której człowiek jest jakby w rodzinie przeznaczony.
Nie jestem mężem, nie jestem ojcem.
Nie jestem ojcem, nie jestem mężem, nie jestem szwagrem, nie jestem zięciem, prawda?
Bo coraz więcej czasu zajmuje mi nałóg.
Bo czasu zajmuje ten nałóg. Co więcej, ten nałóg najczęściej niezauważalnie zmienia osobowość.
W dużej mierze są to dwie osoby, czy organiczne uszkodzenia, prawda, czy psychiczne, czy jakieś mechanizmy powodują, że nie staję się kimś dziwnym dla otoczenia, innym.
To jest właśnie to, o czym ja mówiłam. Tak. Innym.
Na początku to są żarty, prawda, bo nie wiem, tata się, czy mąż się upił, bo w narzeczeństwie też mu się zdarzało, czy żona się upiła. No dobrze, to jest jeszcze traktowane jako normalne.
Trudno akceptowane w naszej kulturze.
Tak, przecież to nie jest nic wielkiego, ale ja powoli znikam z życia i to dzieje się w sposób niezauważalny.
Ale ja powoli znikam z życia.
Ale co to znaczy znikam z życia? Bo przecież nie tylko, że z radarów rodzinnych, ale moje życie ubożeje, moje życie psychiczne w związku z tym, że jest jakiś nałóg, który wypełnia pustkę we mnie, lęki, wszystko.
Tak.
Ten nałóg zaczyna zastępować.
To są jakby dwa aspekty, bo ja jako osoba uzależniona i osoby wokół mnie jako osoby współuzależnione. Jeżeli mówimy tutaj powiedzmy o przemocy w tej serii podcastów, to nałóg jest jakby według moich obserwacji jest jakby takim wyzwalaczem wszelkich form przemocowych, bo po pierwsze osoba, która ma nałóg, jest hazardzistą, gra cały czas na komputerze, pije, uzależniła się od narkotyków czy leków, przeznacza te pieniądze nie na rodzinę. Ona nawet dla siebie tego nie przeznacza, tylko na zakup tych form właśnie, które spełniają tę nagrodę, powodują w mózgu. A ponieważ tych pieniędzy trzeba bardzo dużo, no to zazwyczaj nie ma ich już, no ja nie mówię to o ludziach bogatych.
Zaczyna sprzedawać rzeczy z domu.
Zaczynają być właśnie tak, sprzedawanie rzeczy z domu, utrata często pracy ekonomiczna, tak.
Ale i utrata pracy, bo przecież, słuchajcie, z zachowaniami nałogowymi wiąże się to, że ludzie popadają w degradację też i zawodową, bo my cały czas myślimy o alkoholu, ale te inne rzeczy, te środki, czy też te zachowania, od których się uzależniamy, tak dominują na nasze życie, że wszystko inne przestaje być ważne, przestaje być priorytetem, więc my zaniedbujemy między innymi rodzinę, ale i pracę, czyli nie dostarczamy środków finansowych i pośrednio jest to, wiecie, też przemoc, która się odbywa na płaszczyźnie też i finansowej, i emocjonalnej, bo ta osoba jest odcięta w swoim świecie, w tej bańce nałogu tkwi i tam nikt nie ma dostępu. Albo też, bo przecież to jest jasne dla wszystkich, bo o tym się mówi, mamy tego świadomość, że ten nałóg koncentruje całą rodzinę wokół osoby uzależnionej i wciąga. No, nie na darmo są grupy wsparcia dla osób współuzależnionych, bo to z kolei samo zachowanie nałogowe i nałóg powoduje, że to dotyczy całej rodziny, nie tylko uzależnionego.
Dokładnie, no bo czym jest współuzależnienie? Jest uzależnieniem od osoby uzależnionej, czyli mój nastrój, moje zachowanie zależą od tego, jak zachowa się mój uzależniony partner.
Mhm.
No i to jest właśnie definicja współuzależnienia. Ale jeszcze pomyślałam, że to jest bardzo ważne. Chciałabym, żeby to wybrzmiało, ponieważ najnowsze badania mówią o tym, że uzależnienie, nieważne jakie, czy od substancji psychoaktywnych, czy te behawioralne, biorą się stąd, że osoba, która jest uzależniona, miała deficyt relacji, deficyt bliskości i że substancje albo zachowania są wypełnieniem tego deficytu.
Wynagrodzeniem tej samotności.
Często wydaje mi się, że osoby, które wpadają w uzależnienie, wpadają w to niepostrzeżenie. Nie widzą momentu, kiedy przekraczają tę granicę, kiedy już nie dają rady kontrolować zachowań, które wydają się oczywiste. Pograć sobie na komputerze w jakieś gry, ludzie grają, prawda? Ludzie też spożywają alkohol. Ja nie mówię o narkotykach, tu broń Boże, ale czy ludzie grają w karty na jakieś drobne pieniądze?
Czy chodzą na zakupy,
Mówimy o ogólnie dostępnych rzeczach, od których możemy się
Tak, tak, o dostępna, tak.
ludzie uprawiają seks
uzależnić.
Tak, tak.
przecież, to są wszystko zachowania dla ludzi.
Natomiast i pewne osoby no, tracą tę kontrolę. Nie wiem, czy to jest jakieś, przecież to nie jest ich wina.
Przekraczają pewną granicę.
Często słyszy się, że to jest twoja wina, prawda?
Jeżeli chodzi o alkohol, to genetycznie jest podłoże i jest to zbadane, że generalnie jeżeli alkoholizm pojawiał się w linii męskiej wśród przodków, to istnieje taki garnitur genów odpowiedzialnych za to, że mój kolega, z którym piłem i z którym bawiłem się dobrze w szkole średniej, później na studiach, on nie wpadnie w szpony nałogu, a my tak, dlatego że mamy to w genach.
Nie.
Mamy jakby spolegliwość, podatność na uzależnienie od alkoholu i to są jakby twarde badania naukowe, które o tym mówią, że nie każdy może pić rekreacyjnie i bezkarnie. Są ludzie, którzy jeżeli w rodzinie mają alkoholików, to pić nie powinni.
Ale jesteśmy w pewnym momencie życia młodzi, kierujemy się jakby takimi zachowaniami swoich rówieśników i, że tak powiem, nawet wiedza o tym, że jakieś czynniki prowadzą do uzależnienia albo zwiększają prawdopodobieństwo, dla człowieka młodego one są nieznane. On po prostu działa w grupie, jest podatny na presję grupy. Każdy z nas był w pewnym wieku.
Plus niestety zauważają, mówię niestety, no bo to jest zgubne, ponieważ na początku zauważają te dobre strony używania substancji. Na przykład alkohol mnie rozluźnia, byłem nieśmiały, teraz jestem bardziej śmiały w kontaktach, czuję się
Rówieśnicy mnie akceptują.
Mniej lęku we mnie jest.
akceptowany. Tak. Albo nie wiem, zaczynam grać i z nieśmiałej jakiejś osoby w klasie wycofanej Nagle jestem kimś, kto zdobywa najlepsze laury w danej grze, jestem jakoś popularny, fajny, no to właściwie same korzyści, wydaje się.
Tylko niepostrzeżenie, nie zauważam, że ten cały czas, który do tej pory poświęcałem pracy, rodzinie i tak dalej, zaczynam poświęcać grom i niestety tracę żonę, tracę dzieci, tracę źródło utrzymania i to jest, właśnie to są nowe uzależnienia, które się pojawiają. Mało tego, my także uzależniamy dzieci. No przecież zobaczmy, jak to wygląda relacja między rodzicami. Nie mają czasu. Ja widzę na przykład mamy 2-, 3-letnich dzieci. Masz telefon, pooglądaj sobie coś na telefonie.
Tak, masz tablet.
Tak, ty się tym zajmij, prawda? I
Ale wydaje mi się, że są, nie wiem, czy Marzena się zgodzi, ale są dostępne badania, które wskazują, że co siódma osoba, którą spotykamy na ulicy, jest jakby ofiarą alkoholizmu. Albo jest współuzależniona, albo jest na granicy uzależnienia. Najczęściej współuzależniona. Tak rozpowszechniony jest jakby to zjawisko uzależnienia od alkoholu.
Bo on jest tak bardzo obecny w naszej kulturze.
Politycy lekceważą, że tak powiem, pewne zagadnienia. Tak,
Ostatnio lody,
Sławne.
lody, tak, z alkoholem, małe porcje alkoholu dostępne dla ludzi szczególnie uzależnionych już, którzy cierpią z jakiegoś, czy już są na granicy uzależnienia, prawda?
tak, i z alkoholem.
To jest to dawkowanie, tak? Dawkuję substancję sobie regularnie cały dzień. Nie upijam się, idę spać, tylko dawkuję sobie. No po co są te seteczki i tak dalej. Jeśli chodzi wracając do tematu jakby przemocy, to alkohol powoduje często na początku, czy narkotyki, zaniedbanie. Zaniedbanie siebie, zaniedbanie bliskich, prawda? O zaniedbaniu mówimy, o tej formie przemocy.
Mhm.
Przy czym to tutaj wydaje mi się, że w przypadku uzależnień osoba, która już jest uzależniona, ona nie jest temu winna, to jest chora osoba, więc ciężko tu mówić o intencjonalności tej przemocy. Ale na pewno jest to przemoc odbierana przez osoby bliskie, prawda? Bo osoba uzależniona może inaczej postrzegać świat, jako chora, prawda? Osoby, ja mówię już o takim uzależnieniu krańcowym, a osoby z jej otoczenia po prostu są przerażone tą sytuacją.
Jednak czasem jest intencjonalne, kiedy osoba uzależniona na przykład domaga się finansów, nie? Że jakoś chce wymusić na partnerze czy partnerce, żeby podzieliła się pieniędzmi po to, żeby on czy ona mógł kupić sobie alkohol, czy gry na przykład, nie?
Ja myślę, że to jest szalenie takie, wiecie, ten element takiego egoizmu, takiego wybujałego egoizmu, takiego dużego ja, skrzywdzonego ja, nieszczęśliwego ja, które jest jak grabie i ono potrzebuje. Nieważne, bez względu jakie koszty inni poniosą, ale to moje ja musi być zaspokojone.
Tak.
Czyli jakby tracimy z oczu, jakby ta nasza Empatia, ta uczuciowość wyższa, bliskość, to wszystko przestaje być istotne. Ważne tylko jestem ja i to, żeby uniknąć dyskomfortu, bo się muszę napić, albo wprowadzić się w ten stan relaksacji, bo idzie weekend, który mogłabym spędzić z dziećmi, ale nie spędzę, bo w piątek piję i w sobotę piję, bo są, słuchajcie, jeszcze takie te weekendowe, to wśród wysoko funkcjonujących alkoholików jest typowe i dla kobiet jest to typowe, że one piją weekendowo, ale one są tak naprawdę nieobecne przez ten weekend, bo po alkoholu pojawia się kac, więc nie ma możliwości zorganizowania czasu z rodziną, z dziećmi, z mężem, z bliskimi, bo ja albo się leczę po użyciu alkoholu i nie nadaję się do niczego, albo myślę o tym, żeby się napić, po to, żeby znowu wprowadzić się w ten stan takiej relaksacji, tak? Wiecie, alkohol jest też w naszej kulturze obecny w tych wszystkich rytuałach inicjacyjnych związanych z dorosłością. Co robią u nas dzieciaki na 18 urodziny?
No, alkohol. Ale zobacz, że on towarzyszy nam od samego początku.
Piją alkohol.
Chrzciny, komunię.
Tak.
Na wszystkich rodzinnych imprezach jest alkohol.
My świętujemy przy pomocy alkoholu, a przecież są kultury, które funkcjonują bez alkoholu. My jesteśmy po prostu unurzani w tym alkoholu jako społeczeństwo, jako naród. I to jest taka nasza trochę środkowoeuropejska specyfika, bo przecież nie wszyscy piją, nie wszyscy używają alkoholu. Potrafią się bawić, potrafią obchodzić, świętować bez tego fermentatu.
No, ja myślę, że też powoli się to zmienia, że jest gro młodych osób, które mówią, alkohol jest trucizną i mówią to wprost. A oczywiście są środowiska, gdzie jest odwrotnie, gdzie jest właśnie to jakoś traktowane jako coś, co rozluźnia, co jest potrzebne, co konieczne.
A czemu nie pijesz? Chora jesteś?
Tak, że to jest tak, jakoś nie.
Tak. Ktoś, kto nie pije, to musi być jakiś chory, uszkodzony, jakiś inwalida, prawda? Każdy zdrowy musi sobie w cudzysłowie przeczyścić żyły raz na jakiś czas. Tych mitów wokół alkoholu, jego prozdrowotnego działania, które są jakby całą piramidą usprawiedliwień dla pijących, jest mnóstwo i jest dokładnie pełne przyzwolenie społeczne na alkoholizm, na pijaństwo. Wiecie, nie każdy pijak to jest alkoholik, bo alkoholik to jest człowiek chory na chorobę alkoholową, ale pijak to jest ktoś, kto się upija, kto pije i niekoniecznie później wpadnie w szpony nałogu. Więc może niekoniecznie ta przemoc jest związana z alkoholizmem jako chorobą społeczną i z medycznego punktu widzenia, ale w ogóle z pijaństwem jako takim.
Tak, zdecydowanie.
Ale zobaczmy, na przykład pomyślałam o piciu kobiet, to co ty, Marzena, mówiłaś, czyli na przykład picie wieczorami, picie czy
Albo popicie weekendowe.
Picie weekendowe.
weekendowo, czy jakoś popołudniami, ale wtedy, kiedy wydaje się, że nie wiem, dzieci tego nie widzą, a to jest nieprawdą, prawda? Bo dzieci widzą, dzieci słyszą.
Dzieci widzą. Dzieci widzą, czują.
Poza tym są, na przykład jeżeli rodzice piją w weekend, no to dzieci są jakoś zaniedbane, są jakoś opuszczone.
Do kina nie i na rowery nie pójdziemy, bo mama, tata są nie w formie.
Tak. Tak. Choć myślę, że to i tak to, co mówisz, no to są takie sytuacje dosyć częste, bo to co weekend jakoś się powtarzają, ale na przykład gdyby dziecku coś się stało, no to na pogotowie kto pojedzie, tak? Mama, tata na przykład są po 3 lampkach wina. Nie? Nie bierzemy w ogóle tego pod uwagę.
Ale jest takim czasem takie naiwne przekonanie, że liczba osób, które spożywają alkohol, maleje, albo że dawniej pili ludzie więcej, co jest nieprawdą. Statystyka pokazuje, tak, było, tak, było, natomiast statystyka jest okrutna.
Żyli krócej, mniej badań naukowych, no to po prostu było, nie?
No, spożycie alkoholu na głowę jednego mieszkańca systematycznie rośnie, teraz chyba jest największe w historii tego kraju.
COVID troszeczkę do tego, izolacja, frustracja i lęk się do tego przyczynił, no i nie było konieczności rano wstać trzeźwym, żeby siąść za kółko i dojechać do pracy.
Teraz też jest widoczne, zobaczcie na te badania, które prowadzi policja, że mimo zakazów, nakazów, coraz większych kar, coraz więcej osób jednak za to kółko po pijanemu wsiada.
No bo to jest bardzo ważne, co mówisz, że kary nie odstraszają, niestety. Nie mają.
To już jest nauk.
Znaczy kary w przypadku picia alkoholu czy zażywania narkotyków nigdy nie będą odstraszały. To powiedzmy sobie szczerze, nagroda jest tak silna w przypadku tego mechanizmu, prawda? Nagrody, on się nazywa dokładnie mechanizm nagrody, tak?
Kary i nagrody, tak.
Kary i nagrody, tak, w mózgu. To on jest tak silny, żeby się nagrodzić, że nikt nie myśli o tym, że poniesie konsekwencje, że wsiądzie do samochodu.
A nawet jeżeli, to jakoś bierze się to pod uwagę i ta nagroda jest
Niedaleko jadę, prawda, jadę niedaleko, tylko do sklepu albo tylko kawałek, prawda, nie złapią mnie.
ważniejsza.
Albo na rowerze.
Ważniejsze jest, żeby mnie nie złapali, niż to, że ja mogę na przykład wyrządzić krzywdę, prawda? Bo osoba tak myśli najczęściej. Natomiast jeszcze jest jedna jakby może ważna rzecz, to Monika zaczęła mówić, że właśnie młodzi ludzie często zaczynają mieć takie postawy, że ja nie piję. I to jest ważne, żeby o tym mówić, żeby ludzie się nie wstydzili nie pić, bo często, ja to pamiętam,
Presja.
Presja społeczeństwa, prawda?
presja oczywiście rówieśników jest tak ogromna, nie pijesz, to znaczy, że z tobą jest coś nie tak, tak?
Rówieśników, no napij się.
Poszukaj sobie innego towarzystwa, prawda? A to, żeby ludzie zrozumieli, że właśnie odrzucenie tych prostych Substancji, to znaczy substancji, które w sposób bardzo prosty i szybki prowadzą do tak, albo do pozbycia się lęku, albo zapomnienia o jakichś zdarzeniach, które mnie gnębią albo przerażają, albo właśnie nagrodzenia się za sukces, czy ośmielenia się, żeby tam, nie wiem, pójść z koleżanką do kina, tak zaprosić w ogóle,
Albo odcięcia się od rzeczywistości, która jest nie do zniesienia.
albo cienia się rzeczywistości, tak, w danym, i to realnie nieznośna, nie do zniesienia.
Nie jesteśmy w stanie w ogóle zmierzyć tego cierpienia, które jest zalewane tym alkoholem. Alkohol jest neurotoksyną, bo jakby skupiliśmy się słusznie na nim, bo on jest najbardziej dostępny, najbardziej popularny i największa liczba osób jakby jest uzależniona właśnie od tego środka. I myślę, że ta świadomość, która rośnie wśród młodych ludzi, takiego zdrowego modelu życia, takiej detoksykacji, to jest świetne. Natomiast wiecie, kiedy ja miałam do czynienia z osobami, które przestawały pić, w momencie, kiedy zaczęły się lękać o swoje zdrowie. Czyli generalnie, jeżeli ktoś jest alkoholikiem, to przestaje pić dopiero wtedy, kiedy ma już bardzo poważne zmiany w organizmie wywołane przez tą neurotoksynę. A ponieważ do człowieka jakby dociera to z racji tego, że jakby, wiecie, ten mózg, on jest wytrawiany przez ten alkohol, zanika ta aktywna tkanka mózgowa. Im mniej mamy tego potencjału do używania myślenia krytycznego, tym no jakby bardziej bezkrytycznie podchodzimy do wszystkiego, bo jakby możliwość oceny sytuacji w ogóle nam się zmienia. Więc dopiero jakieś powikłania w postaci zmian w wątrobie, żylaków przełyku, polineuropatii, czyli takich zmian fizycznych, które powodują ograniczenia, powoduje, że ludzie decydują się na przerwanie picia. Natomiast o dziwo wcale nie są to sytuacje związane właśnie z rozpadem rodziny, nie są to sytuacje związane z utratą pracy, bo to jest pretekst do tego, żeby jeszcze więcej pić. Bo przecież skoro takie nieszczęście mnie spotkało, to po pierwsze nie mam już motywacji, bo nie ma o co walczyć. Nigdy nie walczyłem, nie walczyłam, no ale trudno. To tak sobie to w głowie stworzę tą legendę, że gdzieś tam walka była. No to tym bardziej mogę sobie teraz pozwolić na to, że będę pić, żeby zapijać te smutki, bo nareszcie mam kolejny pretekst taki bardzo wiarygodny do tego, żeby się upijać.
No, główną emocją, którą ludzie zapijają, jest wstyd. I im bardziej wchodzę w jakąś substancję czy zachowanie i Substancja czy zachowanie przestaną działać i ja się obudzę i okaże się, że właśnie zawalam na różnych frontach, ten wstyd jest większy. No więc co robię? Sięgam po substancję.
Są objawy jeszcze takie fizyczne, które no, każdy z nas potrafi zidentyfikować, bo są to zmiany w naszym chodzie, są to zmiany w sposobie naszego mówienia, to są zmiany na naszej skórze, dlatego że no, alkohol na przykład poszerza naczynia krwionośne, więc jakby tutaj widać, drżą ręce, czyli są te objawy takie skórne, są objawy neurologiczne, są objawy dermatologiczne, czyli generalnie osobę poważnie uzależnioną można zidentyfikować. W przypadku kobiet jest to sytuacja troszeczkę trudniejsza, dlatego że no, w naszej kulturze mężczyźni nie robią makijażu, a kobiety pod perfekcyjnym makijażem potrafią długie lata ukrywać te symptomy takie fizyczne takiej degradacji i wpływu toksycznego substancji na nasz organizm.
Tutaj jest też to, na co zwrócić uwagę właśnie, że ta rola rodziny, nie ukrywania tego problemu, bo często właśnie to ukrywanie problemu sprawia, że trwa to latami. Bardzo dziękuję za te informacje. Skupiliśmy się głównie na uzależnieniu od alkoholu, ale jak wiemy, tych uzależnień jest więcej i każdemu z nich można byłoby poświęcić kolejny podcast. Nie mamy na to czasu, ale myślę, że do tematu uda nam się jeszcze kiedyś wrócić. Bardzo dziękuję za rozmowę. Moimi gośćmi była pani Marzena Trąd, lekarz psychiatrii i seksuolog, pani Monika Liszka, psycholog, psychoterapeutka i Tomasz Górnicki, założyciel Fundacji Pogody Ducha. Bardzo dziękuję.